Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, jak w programie Excel dodać kody kreskowe. Żeby dodać kody kreskowe, będziemy potrzebowali specjalnej czcionki. Jeżeli tej czcionki nie macie zainstalowanej, to w opisie tego filmu znajdziecie link, w którym to będziecie mogli taką czcionkę pobrać. Natomiast jeżeli macie już ją zainstalowaną, no to możemy przystąpić do działania. Mamy tutaj po lewej stronie kody EAN, na dole mamy kody SKU, czyli kody składające się z liczby oraz tekstu, na górze tylko z liczb. I aby zamienić ten kod na kod kreskowy, no to musimy użyć specjalnej formuły. Nie możemy po prostu zamienić tego tekstu i tej liczby na inną czcionkę, ponieważ urządzenia korzystające z właśnie skanowania, ze kodów kreskowych potrzebują dodatkową informację na samym początku, a mianowicie potrzebują gwiazdki. Dlatego dodajemy tutaj na początku tekstu gwiazdkę, dodajemy ją w cudzysłowie, ponieważ każdy tekst musimy w Excelu zapisać w cudzysłowie na początku i teraz tą gwiazdkę musimy połączyć za pomocą znaczka AND z naszym kodem znajdującym się po lewej stronie. Po prawej stronie również musi być gwiazdka, dlatego dodajemy ponownie znaczek AND, który połączymy ponownie z kolejną gwiazdką. Dzięki temu będziemy mieli na początku gwiazdkę i będziemy mieli na końcu gwiazdkę. Klikamy dwa razy, przeciągamy tą formułę i teraz zobaczcie, wystarczy tylko zmienić czcionkę. Łatwo ją będzie znaleźć. Mamy tutaj kod kreskowy, ona też się może nazywać free 3 of 3 of 9 i tutaj zobaczcie, mamy teraz kod kreskowy, którego możemy używać w przeróżnych sytuacjach. Po więcej porad szkoleń w sprawie programu Excel napisz na biuro@uirp.pl. Jeżeli interesują Cię wdrożenia do systemu BaseLinker, również się tym zajmuję, napisz również na tego samego maila. Jak widzisz w tym filmie, łączę również elementy związane z e-commerce'em oraz właśnie z Excelem. Pamiętaj również oczywiście o subskrypcji mojego kanału. Raz w tygodniu dodaję nowy film.